Hej, w dzisiejszym odcinku omawiamy pytania z egzaminu na prawo jazdy kategorii Benaluty dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dołączcie do nas i rozwijajcie swoją wiedzę. Czy ten znak zabrania Ci wyprzedzać motocykle jednośladowe? Odpowiedź nie. Czy na obszarze wyznaczonym linią przystankową możesz zatrzymać samochód osobowy w celu zapytania o drogę? Odpowiedź nie, ponieważ znak P siedemnaście, linia przystankowa zabrania zatrzymywania się na obszarze wyznaczonym tą linią dla pojazdów, które nie są pojazdami komunikacji publicznej. Zamierzasz skręcić w lewo. Czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa motocykliście? Odpowiedź tak, ponieważ obydwie pojazdy znajdują się na drodze z pierwszeństwem i zgodnie z zasadą prawej ręki kierujący ma obowiązek ustąpić pierwszeństwa motocykliście. Czy zgodnie z wskazanym z prawej strony znakiem pionowym masz obowiązek kontynuować jazdę prosto na najbliższym skrzyżowaniu? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji masz obowiązek niezwłocznie usunąć pojazd z przejazdu tramwajowego? Odpowiedź tak. Czy skręcając w lewo na tym skrzyżowaniu należy zachować szczególną ostrożność? Odpowiedź tak. Poruszasz się autostradą i zamierzasz ją opuścić. Czy hamowanie rozpoczniesz po wjeździe na pas wyłączenia zjazdu? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji masz prawo zatrzymać pojazd na pasie między jezdniami? Odpowiedź nie. Czy w widocznej sytuacji masz obowiązek zachować szczególną ostrożność? Odpowiedź tak, ponieważ zgodnie z prawem ruchu drogowego, w tej sytuacji kierujący pojazdem jest obowiązany zachować szczególną ostrożność. Czy w tej sytuacji nadawane sygnały świetlne zezwalają ci na wjazd za sygnalizator? Odpowiedź nie. Czy w warunkach zmniejszonej przejrzystości powietrza wolno ci jechać z włączonymi światłami do jazdy dziennej? Poprawna odpowiedź brzmi nie, ponieważ w tej sytuacji występuje zmniejszona przejrzystość powietrza spowodowana opadami atmosferycznymi. Czy masz obowiązek każdorazowo zatrzymać pojazd przed wjazdem na takie skrzyżowanie? Poprawna odpowiedź brzmi nie, ponieważ znak A siedem ustąp pierwszeństwa nie wymusza zatrzymania pojazdu przed wjazdem na skrzyżowanie. Czy w tej sytuacji masz pierwszeństwo przed pieszymi?
Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji, za linią złożoną z punktowych elementów odblaskowych barwy czerwonej znajduje się pas ruchu? Odpowiedź nie. Czy masz prawo zatrzymać pojazd bezpośrednio za tym przejściem dla pieszych? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji masz prawo zmienić pas ruchu bezpośrednio przed skrzyżowaniem? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji masz prawo wyprzedzić pojazd, który jedzie przed tobą? Odpowiedź nie. Czy za chwilę będzie dawany sygnał zakazujący wjazdu? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji masz prawo przejechać przez skrzyżowanie na wprost? Odpowiedź nie. Czy po zapaleniu sygnału zielonego dozwolona będzie jazda w prawo z obecnie zajmowanego pasa ruchu? Odpowiedź tak. Jaki może być skutek niewyważenia kół jezdnych w pojeździe? Odpowiedź C. Nierównomierne zużycie bieżnika opony. Który z wymienionych przedmiotów należy do obowiązkowego wyposażenia każdego samochodu osobowego? Odpowiedź C. Gaśnica. Jakiego zachowania powinieneś unikać podczas jazdy w takich warunkach drogowych? Odpowiedź A. Jazdy z dużą prędkością. O czym ostrzega świecąca się na czerwono w czasie jazdy samochodem osobowym lampka kontrolna układu chłodzenia? Odpowiedź A. O zbyt wysokiej temperaturze płynu chłodniczego. W jaki sposób umieścisz ładunek na przyczepie samochodu osobowego? Odpowiedź A. Tak, aby nie zasłaniał świateł przyczepy. Której z tych czynności nie masz prawa wykonać, gdy uczestniczysz w wypadku, w którym są zabici? Odpowiedź A. Usunąć pojazdu z drogi, aby nie utrudniał ruchu. Jakie musisz spełnić wymagania, żeby odzyskać uprawnienie do kierowania pojazdem, które zostało cofnięte za przekroczenie prędkości o więcej niż pięćdziesiąt kilometrów na godzinę w obszarze zabudowanym? Odpowiedź B. Jesteś zobowiązany spełnić wszystkie wymagania stawiane osobie, która pierwszy raz ubiega się o uprawnienie do kierowania pojazdami. Czy prędkość dopuszczalna pięćdziesiąt kilometrów na godzinę obowiązuje na obszarze zabudowanym przez całą dobę?
Odpowiedź A. Tak. Z jaką maksymalną dopuszczalną prędkością możesz jechać, kierując samochodem osobowym o dopuszczalnej masie całkowitej trzech ton na drodze ekspresowej jednojezdniowej? Odpowiedź B. sto kilometrów na godzinę. Jak powinieneś zabezpieczyć urządzenie, którym zamocowałeś ładunek w przyczepie ciągniętej przez samochód osobowy? Odpowiedź A. Tak, żeby mocowanie nie rozluźniło się. Jaka jest dopuszczalna prędkość samochodu osobowego z przyczepą na tak oznakowanej drodze? Odpowiedź B. pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Jak może zareagować kontrolujący, jeżeli nie będziesz miał przy sobie prawa jazdy? Odpowiedź B. Sprawdzi Twoje dane zgromadzone w centralnej ewidencji kierowców. Dzisiaj chciałbym podzielić się z Wami moim sukcesem. Udało mi się zdać egzamin na prawo jazdy kategorii B. Byłem przygotowany na wszystko, ponieważ korzystałem z aktualnych testów na poznaj testy kropka p l. W sumie było trzydzieści dwa pytania, z czego dwadzieścia to pytania podstawowe, a dwanaście specjalistycznych. Cieszę się, że udało mi się uzyskać perfekcyjne siedemdziesiąt cztery punkty na siedemdziesiąt cztery możliwe do zdobycia. Pamiętajcie, aby osiągnąć pozytywny wynik, wystarczy zdobyć minimum sześćdziesiąt osiem punktów. Dzięki temu portalowi miałem dostęp do najnowszych pytań testowych na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, co okazało się kluczowe. Zachęcam wszystkich kursantów do skorzystania z tego źródła nauki. Warto być dobrze przygotowanym, a to portal pozwoli Wam zdobyć